Cześć wszystkim. Dziś przeprowadzamy krótki wywiad z mistrzynią Polski i Europy z taekwondo oraz naszą studentką Aleksandrą Kowalczuk. <laughs> Tak.
Dzień dobry.
Yeah, I want it all, said I want the world. Yeah, I want the world. I'm coming to get it, don't care what you heard. Don't care what you heard.
W jakim jesteś humorze? Jak się czujesz w ogóle?
No, czuję się świetnie, bo jesteśmy właściwie już przed samymi świętami Bożego Narodzenia, które uwielbiam. Uwielbiam ten czas, który spędzamy z rodziną. Możemy sobie pojeść potrawy, których tak naprawdę no, nie jemy na co dzień. I co? No i nie mogę się ich doczekać. Niedawno byliśmy w Meksyku na Mistrzostwach Świata Seniorów.
Aleksandra Kowalczuk.
Kowalczuk, of course, the pole was poles apart. European silver medalist here before.
Byliśmy tam przez ponad dwa tygodnie. Najpierw spędziliśmy tydzień w stolicy, potem przenieśliśmy się troszeczkę niżej, bo Meksyk leży całkiem wysoko, ponad dwa tysiące metrów nad poziomem morza, więc yy, powietrza nam troszeczkę tam zabrakło, <laughs> jak byliśmy do oddychania. Ale no, zawody nie poszły po mojej myśli. Na szczęście następne Mistrzostwa Świata mamy za sześć miesięcy w Azerbejdżanie, a za parę dni lecimy do Arabii Saudyjskiej na kolejne zawody i to już będą ostatnie przed świętami. Chciałabym bardzo podziękować, no bo na tej uczelni prowadzący, wszystkie osoby tutaj, które pracują, bardzo mi pomagają w tym, żebym tę uczelnię ukończyła. Tą motywację i zarówno jak w sporcie, jak na uczelni to trzeba wytworzyć w sobie, bo na trening mogę powiedzieć, że nie idę, na studia też mogę powiedzieć, że nie idę, albo nauczyć się na jakiś ważny egzamin, no ale to trzeba wszystko wytworzyć w sobie. No i no nie powiem, że jest ciężko, bo to kosztuje dużo wyrzeczeń, dużo czasu i no nie zawsze się chce, ale robiąc to, co się lubi, albo studiując to, co się lubi, naprawdę można osiągnąć dużo rzeczy. Co mnie motywuje? Wierzę w to, że droga, którą wybrałam, czyli taekwondo, doprowadzi mnie do czegoś wielkiego, takiego jak na przykład medal na Igrzyskach Olimpijskich albo na Mistrzostwach Świata, bo takiego medalu jeszcze no niestety nie mam w swojej kolekcji. Trzeba też wierzyć w to, co się robi, bo bez tego, bez tego za dużo też nie osiągniemy.
Kto jak nie my.
I kto jak nie my. Dużo się uczcie. To jest bardzo ważne. <laughs>